Witam bardzo serdecznie, 2 lipca Anno Domini 2022 roku. Znajdujemy się w Złotych Piaskach. Dzisiaj miałem kręcić filmik o straganach, ale są jeszcze one zamknięte, dlatego przejdziemy się na plażę. Jesteśmy koło Mojito, które znajduje się, proszę pana kamerzysto, tam ujęcie na Mojito. I zobaczymy, jak to dzisiaj wygląda w Złotych Piaskach. Temperatura 28 stopni, temperatura wody 21 stopni. I zmierzamy w kierunku morza. Cóż się tam dzieje? Otóż ceny leżaków. Może pan skameruje, co tam jest widoczne, ile kosztuje wypożyczenie. Czy jest to czytelne dla państwa? Krzesełko 12 lewa za dobę. Parasol także 20. I materac 3 lewa. Tak wyglądają ceny w Złotych Piaskach za rzeczy, które są potrzebne do wypoczynku na plaży. Może przejdziemy do morza, zobaczymy, czy jest ciepłe. Oczywiście Państwo nie będą mogli tego poczuć, ale zobaczymy, jak to wygląda, ile jest ludzi. Jest godzina 11 rano, stragany jeszcze zamknięte, nie wszystkie oczywiście, więc przejdziemy się nad morze i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Panie kamerzysto, proszę nie uciekać mi, bo piasek waży w stopy niesamowicie. U nas się człowiek kładzie jak najdalej od morza. Tutaj jak najbliżej, żeby szybko nogi zmoczyć. Tak to wygląda. Przejdziemy między tymi osobami, które leżały na swoich ręczniczkach i zobaczymy, co się dzieje nad morzem. Może jeszcze tylko wejdę do wody i w tym wejściu to już tyle. Dziękuję Państwu, do usłyszenia, do zobaczenia i proszę Was, jak się nudzicie, ciśnijcie to czerwone na moim kanale, czyli subskrybuj. Chcecie zobaczyć więcej, to ciśnijcie to czerwone. Dziękuję, do usłyszenia, Janusz Stefańczak.